W ten medytacyjny poranek zapraszam Ciebie na chwilę ciszy, na medytację. Miłość dla wewnętrznego dziecka. Jesteś cała. Jesteś cały. Przygotuj spokojną przestrzeń i zapal świeczkę. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. Zrób tak kilkakrotnie. Z każdym oddechem pozwól, by myśli odpłynęły. Z każdym wydechem pozwól ciało, by się zrelaksowało. Poczuj, że teraz nie musisz niczego robić. Wystarczy, że jesteś tu i teraz. Teraz delikatnie wyobraź sobie, że stoisz na łące. Słońce ogrzewa twoje ciało. W oddali widzisz swoje wewnętrzne dziecko. Może ma pięć lub siedem lat. To ty. To twoja wewnętrzna dziewczynka. To ty. To twój wewnętrzny chłopiec. Nie biegnij do niej. Poczekaj, aż spojrzy na ciebie. Kiedy wewnętrzne dziecko poczuje się bezpieczne, podejdzie do ciebie. Zobacz mu w oczy. Postawę. Może jest zamknięta, przestraszona, zła. Może po prostu dalej czeka. Uklęknij przed wewnętrznym dzieckiem i powiedz mu: widzę cię, pamiętam cię. Czekałam, czekałem na ten moment. Nie jesteś sama. Nie jesteś sam. Zobacz, jak siadasz z wewnętrznym dzieckiem na trawie. Trzymasz je za rękę albo przytulasz, jeśli na to pozwoli. Jesteś piękną duszą. Jesteś światłem. To nieprawda, że coś z tobą jest nie tak. To, co cię spotkało, nie było twoją winą, ale teraz jesteś bezpiecznym dzieckiem. Jestem tutaj. Twoja dorosła ja, twój dorosły ty.
Możesz zadać pytanie wewnętrznemu dziecku. Czego najbardziej teraz potrzebujesz? Posłuchaj. Może będzie cisza, a może będzie szeptanie? Nie oceniaj. Nie zmuszaj. Bądź tu i teraz. Otwarty, otwarta na słowa. Ono już wie, że jesteś. Połóż dłonie na sercu swoim i wewnętrznego dziecka. Wyobraź sobie, że z twojego wnętrza płynie złoto, różowe i białe światło. To miłość, cicha, miękka i bezwarunkowa. To światło, które otula was. Powiedz, nie jesteś brzydkim dzieckiem. Nie jesteś ciemnym dzieckiem. Jesteś całym dzieckiem. Nadal jesteś ty. Kocham ciebie. Przepraszam cię, że zostawiłem, zostawiłam ciebie na chwilę. Ale teraz wróciłam, wróciłam. Już nie odchodzę. Zostań jeszcze chwilę razem w tym świetle. Nie musisz robić nic więcej. Dziecko wewnętrzne cię słucha. Pomału podziękuj wewnętrznemu dziecku. Możesz je przytulić, ucałować w czoło i powiedz: zawsze możesz do mnie przyjść. Już wiem, jak cię słuchać. Obejrzyj się jeszcze raz, zostawiając dla wewnętrznego dziecka kwiatek, serce ze światła. Wracaj po ciszy, oddech. Ciało tu to twoje. Wróć do teraźniejszości. Weź kilka oddechów, porusz dłońmi i ciałem, poczuj, że wracasz. Jest taka część w tobie, której nie dotknie żaden nóż, żaden ból i żaden cień. To wewnętrzne dziecko pełne życia i pamięci światła. Jeśli do niego wrócisz, zawsze będziesz wiedzieć, kim jesteś.
Pozwól sobie na to. A teraz otwórz swoje oczy i spójrz w niebo. Wiesz, gdzie jest Twoje światło i Twój Bóg w Tobie, w Twoim sercu. W Tobie jest moc. Kiedy uwierzysz, kiedy zawierzysz miłości, niech się darzy. Cudownego dnia obfitości. Wzrastaj, ufaj i wierz.